Czym obecnie jest dla Ciebie patriotyzm?
W sumie to, nie wiem, na przykład branie udziału w wyborach. Coś.
Czym według Ciebie jest patriotyzm obecnie?
Patriotyzm obecnie to dbanie o swój kraj.
Czym według Ciebie jest patriotyzm?
To jest oddanie własnej ojczyźnie i w razie co walka za nią.
Czym według Ciebie jest patriotyzm?
Patriotyzm to postawa, szac, szacunek i yy, miłość do ojczyzny.
Czym według Ciebie jest patriotyzm?
Yy, Patriotyzm to szacunek do ojczyzny.
Czym według Ciebie jest patriotyzm?
Moim zdaniem patriotyzm to y, postawa umiłowania, no i poświęcenie się ojczyźnie.
Obecnie jest dla Ciebie patriotyzm.
Patriotyzm obecnie dla mnie jest poświęceniem się za, poświęceniem swojego życia dla ojczyzny.
Obecnie jest dla Ciebie patriotyzm.
Patriotyzm jest dla mnie braniem udziału w wyborach oraz przejmowanie się losem naszego narodu.
Obecnie jest dla Ciebie patriotyzm.
Patriotyzm jest dla mnie szanowaniem godła polskiego.
Obecnie jest dla Ciebie patriotyzm.
Dla mnie patriotyzm to miłość do ojczyzny z szacunkiem do innych krajów.
Obecnie jest dla Ciebie patriotyzm.
To jest to postawa umiłowania i szacunku do własnej ojczyzny.